Witam oczywiście bardzo serdecznie, z tej strony KL209. Witam oczywiście w kolejnych poradach ogrodniczych oczywiście KL-a. Tu mamy dosyć ciekawy temat na temat grudnika. Dlaczego ten grudnik w ogóle nie kwitnie? Minęło jakieś ponad 8 miesięcy i jak widzimy, grudnik nie kwitnie. Jak go pobudzić do tego kwitnienia? Jak widzimy, no nie wydaje się, żeby on tam jakoś tam kwitł czy coś, ale potrzeba to troszeczkę cierpliwości i praktycznie tu mamy ziemię. Tutaj obejrzę go. Trzeba go troszeczkę obrócić i sprawdzić, czy ziemia jest sucha, mokra. Wszystko się zgadza, jest dosyć taka średnia. Oczywiście wczoraj chyba, czy przedwczoraj jakoś tą ziemię nawoziłem, bo trzeba było grudnika nawozić i trzeba będzie oczywiście go nawozić w miarę możliwości. Ja oczywiście użyłem tu do tego fusów z kawy, dlatego tutaj oczywiście troszeczkę dodałem tych fusów, ale jest troszeczkę za mało, więc pozwólcie, że ja tutaj zaraz wam pokażę, jak ja to nawożę, jak to mniej więcej będzie to się skumulowało i ten. Także za chwilkę oczywiście wracam, także zapraszam do tego oglądania i już zaraz oczywiście wszystko wytłumaczę. Także za chwilkę wracam. Jak ja dokładnie nawożę te grudniki. Tu oczywiście mamy moją filiżankę kawy, to znaczy fusów z kawy. Ja oczywiście używam tych fusów z kawy i praktycznie dodaję do grudnika, bo to jest oczywiście dobry nawóz. Oczywiście tu mam praktycznie taki patyczek, ale ja tych świeżych to nie wiem, czy dodam, bo tu jak widzimy też mam fusy z kawy. Tak, do tego słoiczka dodaję. Do tego słoiczka dodaję fusy z kawy, ale to muszę jeszcze wyschnąć troszeczkę. Tu oczywiście dam te mokre. Troszeczkę muszę kamerę przestawić, przepraszam za ten widok. Tu oczywiście sobie pobierzemy próbkę kawy. O, jak widzimy, mamy nałożone. I po prostu dodajemy na ziemię. I ta sama operacja. I tu przy tych tutaj tych, przy korzeniach, przepraszam, bo tutaj coś się zrypało. Oczywiście nie podlewamy podczas nawożenia.
Bo to musi pierw wyschnąć. Jak wyschnie, to możemy oczywiście troszeczkę podlać, tak? Troszkę podlać, jeśli oczywiście długo nie był grudnik podlewany. No tu jeszcze... Zobaczę, czy tam coś jeszcze zostało. Tak, zostało jeszcze trochę. Tutaj oczywiście jest grudnik. No i to tak chyba, o ile się nie mylę, powinno starczyć. Tu oczywiście łyżeczka do tego. Teraz zobaczmy, jak to wygląda, bo tu możemy sobie tak to troszeczkę pognieść tą ziemię. Nie ma znaczenia. Żeby to dosyć wchłonęło tak tą kawę. Te fusy z kawy. No roślina, to znaczy grudnik, wygląda tak, jak wygląda. Jest dosyć zdrowy, ładny, bo było nawożone wczoraj, dzisiaj. Ciekawe, czy zakwitnie. Jak już widzimy, po nawożeniu wczorajszym coś tu idzie, tak? Coś tutaj idzie. Jakieś płatki czy coś tam, nie wiem dokładnie, ale jak widzimy, pierwszy tu objaw tej kawy, jak widzimy, jest tutaj z tej strony. Także zobaczymy, czy będzie kwitł. Oczywiście też preferuję cięcie do grudnika, takie tam niektóre pojedyncze. Możemy też grudnika rozmnożyć, ukorzeniać i tak dalej. Oczywiście pokażę w kolejnym filmie, jak oczywiście znajdę czas. Na pewno o rozmnażaniu też pokażę film. Oczywiście przepraszam za ten hałas, ale niestety samochód jechał. Tutaj oczywiście jest grudnik. Tak, chyba jest wszystko dobrze. Tak sprawdzam. Oczywiście grudnik nie kuje, chociaż to jest kaktus, ale on nie kuje. On nie kuje, jest bardzo bezpieczną rośliną. Nie widzę tutaj takiego. Nie, wszystko jest. Oczywiście tu, jak widzimy, są trzy sadzonki. Jest tutaj jedna. Tu jest oczywiście druga i tu jest oczywiście trzecia. Są trzy sadzonki. Ja myślałem o tym, żeby te sadzonki przesadzić, ale właśnie ten grudnik, on ogólnie był w tej oto tutaj osłonce. I z tego oczywiście zrobiłem do fusów z kawy taki pojemnik. Tak to mniej więcej wygląda i tak się mniej więcej nawozi grudnika. Problem jest z tym, że dlaczego oczywiście grudnik nie kwitnie? Z powodu oczywiście braku nawozów, z braku minerałów. Tak jak to mówiłem dzisiaj oczywiście na filmie, którym opublikowałem na YouTubie, że oczywiście dlaczego rośliny nie kwitną? Z powodu oczywiście nawozów, z powodu wody braku, podlewania, tak dalej, tak dalej. No i oczywiście szczególnie ważną rzeczą jest też z powodu cięcia, bo jak widzimy, tu grudnik oczywiście ma Zbyt gęsto, zbyt gęsto. No i będzie trzeba obcinać. Tak, będzie trzeba obcinać, troszeczkę przyciąć. To może grudnika to pobudzi do kwitnienia. Zobaczymy. Zobaczymy. Myślę, że da radę. Mam nadzieję, że da radę. Ale obetniemy, zobaczymy. Będę oczywiście relacja w sprawie grudnika. Też będzie relacja i będzie też film o mnożeniu grudnika. Także jeżeli chodzi o to, to by było na tyle. Jeżeli chodzi o to, oczywiście o ten materiał o grudniku, dlaczego on nie kwitnie, i tak dalej, i tak dalej. Także zachęcam do subskrybowania kanału oczywiście Porada Ogrodnicze KL oczywiście na YouTube, do zostawienia łapki w górę, jeśli oczywiście materiał Wam się przydał, czy też spodobał. No i oczywiście również zapraszam na Instagrama i na TikToka. Też tam są porady ogrodnicze KL-a, konta są dostępne, także zapraszam. Wystarczy kliknąć w link, w taki widget na YouTubie i was po prostu przeniesie tam na stronę. Także zapraszam. No i co? Widzimy się oczywiście w przeglądzie roślin kolejnym w poradach ogrodniczych oczywiście KL-a. Także dziękuję Wam za uwagę. No i do zobaczenia do kolejnych oczywiście materiałów ogrodniczych. Na razie i do zobaczenia.